Mamy dowód na obecność zwierzyny. Lizawka. Bryła soli. W takim pniu. No zwierzęta to lubią, bo jest minerały zdobywają w ten sposób. Jak pada deszcz, to ta sól spływa po całym tym pniu i niższe zwierzęta też mogą skorzystać z tego. Ale nic tu nie było chyba dawno. Nie ma śladów świeżych.